Zanim zaczniesz, posłuchaj tego uważnie. Jest coś w tobie, co, jeśli w pełni się obudzi, zmieni twoje życie w tak radykalny sposób, że przez wieki było celowo ukrywane. Nie dlatego, że było niebezpieczne dla ciebie, ale dlatego, że jest niebezpieczne dla wszystkiego, co próbuje cię kontrolować. W tym wideo odkryjesz starożytną technikę, która nie ma na celu nauczenia cię niczego nowego, lecz przypomnienia ci, kim zawsze byłeś. Jeśli zostaniesz do końca, poczujesz głęboką aktywację, wewnętrzne uznanie, którego nie można cofnąć. To nie jest informacja, to pamięć. A najważniejsze objawienie przyjdzie dopiero na końcu. Jeśli twoja dusza już czuje wezwanie, napisz teraz w komentarzach słowo przebudzony. To jest klucz do rozpoczęcia. Przez tysiące lat kultury oddzielone oceanami i epokami dotarły do tej samej prawdy. Człowiek zapomniał, kim naprawdę jest. To nie było przypadkowe zapomnienie. To było głębokie odrętwienie podtrzymywane przez strach, rutynę i rozproszenie. W świątyniach starożytnego Egiptu inicjowani przechodzili przez symboliczną śmierć. Ciało pozostawało nieruchome, ale świadomość była prowadzona poza zasłonę. Kiedy wracali, nie byli już tacy sami. Przypomnieli sobie. W Grecji misteria uczyły, że dusza zstępowała do ciała, aby się oczyścić, nie jako kara, lecz jako okazja. Poprzez trans i oddychanie przypominali sobie swoje świetliste pochodzenie. W starożytnych Indiach mędrcy mówili o smaranie, świętym akcie przypominania sobie tego, co dusza zawsze wiedziała. Ale jest coś więcej, co rzadko się wspomina. W górach Tybetu mnisi praktykowali to, co nazywali sztuką niezapominania. Przez całe dni przebywali w ciemnych jaskiniach, bez dźwięków zewnętrznych, bez odniesień czasowych. Tam, w absolutnej pustce, umysł przestawał budować historię o sobie. I w tej ciszy wyłaniała się bezimienna obecność, świadomość, która istniała, zanim nauczyłeś się swojego własnego języka. Szamani Ameryki również znali tę prawdę. Mówili, że ludzka dusza jest jak rzeka, która płynie z świętej góry do oceanu zapomnienia. Szaman nie uczył inicjowanego pływać pod prąd, lecz rozpoznawać, że sam jest wodą. Nie było separacji, nie było podróży, było tylko przebudzenie tego, co zawsze było obecne. W kodeksach Majów istnieje zdanie, które zostało przetłumaczone na wiele sposobów, ale jego istota pozostaje nienaruszona. Ten, kto patrzy w głąb siebie bez strachu, znajduje lustro, które odbija cały kosmos. Nie mówili o introspekcji psychologicznej. Mówili o całkowitym zanurzeniu w czystej świadomości, gdzie granice między obserwatorem a obserwowanym całkowicie się rozpływają.
Wszystkie te tradycje zgadzały się w jednej niepokojącej kwestii. Techniki nie uczymy się, lecz odblokowujemy. I dlatego była ukrywana. Ponieważ system, który zależy od twojego zapomnienia, nie może pozwolić na twoje przypomnienie. Jeśli czujesz, że ta historia budzi w tobie coś, napisz w komentarzach. Pamiętam. Od momentu, w którym się urodziłeś, rozpoczął się cichy proces. Nauczyli cię twojego imienia, twojego języka, twojej roli w rodzinie. Powiedziano ci, co jest dobre, a co złe, co powinieneś gonić, a czego powinieneś się bać. I stopniowo, warstwa po warstwie, twoja prawdziwa natura została przykryta tym, co inni postanowili, że powinieneś być. To nie był świadomy spisek. To był dziedziczony system powtarzany przez pokolenia bez kwestionowania. Twoi rodzice nauczyli się tego od swoich, twoi nauczyciele od swoich i wszyscy działali z tego samego zapomnienia. Efektem jest to, że teraz żyjesz z tożsamością zbudowaną, maska tak dobrze dopasowana, że zapomniałeś, że ją nosisz. Definiujesz się przez swoją profesję, swoje osiągnięcia, swoje relacje, swój status społeczny. A kiedy coś z tego się chwiaje, czujesz, że się rozpadasz. Ale to nie jesteś ty. To tylko postać, którą nauczyłeś się odgrywać. Filozof Kierkegaard mówił, że najgłębsza rozpacz nie polega na tym, że wiesz, że jesteś zagubiony, lecz na tym, że jesteś zagubiony, nie wiedząc o tym. To jest stan większości. Żyją w śnie w innym śnie, wierząc, że koszmar jest rzeczywistością. A oto najsubtelniejsze. Nie tylko zapomniałeś, kim jesteś. Zapomniałeś, że zapomniałeś. Dlatego szukasz odpowiedzi w książkach, u guru, w systemach wierzeń. Oczekujesz, że ktoś powie ci, co robić, jak żyć, w co wierzyć. Ponieważ przyzwyczaiłeś się, że inni definiują twoje istnienie. Ale są znaki. Chwile, w których postać pęka i coś głębszego się ujawnia. Zachód słońca, który odbiera ci mowę. Chwila ciszy w środku miejskiego chaosu. Spojrzenie w oczy kogoś, w którym rozpoznajesz coś niewypowiedzianego. To nie są momenty poetyckie. To pęknięcia w iluzji. Lęk, który czujesz, nie jest chorobą. To twoja dusza krzycząca pod warstwami uwarunkowania. Pustka, której nic nie wypełnia, nie jest depresją kliniczną. To brak połączenia z twoją istotą. A zmęczenie, które nie znika po odpoczynku, to wyczerpanie życia w fałszu. Większość próbuje to rozwiązać, dodając więcej warstw, więcej osiągnięć, więcej terapii, więcej duchowych przekonań. Ale to, czego dusza pragnie, to nie więcej, to mniej. Mniej hałasu, mniej ról, mniej pożyczonych tożsamości. Aż pozostanie tylko to, co istotne, to, co nie może być nazwane, ale może być odczuwane. Jeśli rozpoznajesz ten niewidoczny ból, napisz teraz „czuję”.
Oto prawda, której prawie nikt nie odważy się ci powiedzieć. Dusza nie ewoluuje przez naukę, ewoluuje przez przypominanie. I to zmienia wszystko. Przez lata mogłeś gromadzić wiedzę duchową. Czytałeś o czakrach, wibracjach, prawach uniwersalnych, manifestacji. Próbowałeś medytacji prowadzonych, afirmacji, rytuałów. I chociaż to wszystko może mieć wartość, coś fundamentalnego pozostaje nietknięte. Ponieważ żadna zewnętrzna technika nie może dać ci tego, kim już jesteś. Mistrzowie Zen mają powiedzenie, jeśli spotkasz Buddę na drodze, zabij go. Brzmi brutalnie, ale jest wyzwalające. Oznacza to, że każdy obraz, każdy koncept, każda zewnętrzna autorytet, którą umieszczasz między sobą a swoją prawdą, musi zostać przezwyciężona. Nawet najwyższe nauki duchowe mogą stać się kolejną warstwą zapomnienia, jeśli będziesz się ich trzymać jako tożsamości. Zakazana technika nic nie dodaje do twojego życia. Usuwa to, co nigdy nie było twoje. To proces odejmowania, a nie dodawania. Nie, nie czyni cię bardziej duchowym. Zdejmuje z ciebie wszystko, co udawało, że jest duchowe. Pomyśl o posągu uwięzionym w bloku marmuru. Rzeźbiarz nie tworzy posągu. Po prostu usuwa nadmiar, aż ukryta forma się ujawnia. Twoja praca nie polega na stawaniu się czymś. Chodzi o to, aby przestać udawać, że jesteś kimś, kim nie jesteś. Kiedy przestajesz identyfikować się z postacią, coś bardziej prawdziwego wyłania się bez wysiłku. To nie jest idea, to wibracja. Częstotliwość istnienia, która nie zależy od okoliczności zewnętrznych, od społecznej walidacji, od tymczasowych stanów emocjonalnych. To stały grunt pod wszystkimi falami. Mistycy sufickie nazywali to fana, unicestwienie fałszywego ego. Buddyści nazywają to sunyata, pustką, która jest absolutną pełnią. Taości mówią o wu wei, działaniu bez aktora. Wszyscy wskazują na to samo doświadczenie. Załamanie separacji między tym, który szuka, a tym, co jest poszukiwane. A kiedy ta wibracja się aktywuje, nie możesz już zasnąć. To tak, jakbyś całe życie spędził w ciemnym pokoju, a nagle ktoś zapalił światło. Możesz zamknąć oczy, ale wiesz, że światło tam jest. Możesz wrócić do swoich starych wzorców, ale teraz jest część ciebie, która obserwuje z innego miejsca, z ciszy, która nie porusza się z dramatem. Dlatego to było zabronione. Człowiek, który pamięta, kim jest, przestaje być manipulowany. Nie potrzebuje już liderów, którzy mówią mu, co myśleć. Nie szuka już zewnętrznych zbawicieli. Nie żyje już w strachu przed osądem, odrzuceniem, śmiercią. Ponieważ dotknął czegoś w sobie, co jest wcześniejsze niż to wszystko. Jeśli ta prawda rezonuje w twojej piersi, napisz. Wibruje.
Teraz wejdź w to z szacunkiem. To, co zamierzam z tobą podzielić, nie jest techniką do zgromadzenia w twoim duchowym arsenale. To drzwi, które otwierają się tylko wtedy, gdy jesteś gotowy, aby puścić wszystko inne. Znajdź miejsce, gdzie nikt cię nie przeszkadza. Wyłącz powiadomienia, jasne światła, wszelkie niepotrzebne bodźce. Usiądź z prostymi plecami, ale bez sztywności. Pozwól swojemu ciału znaleźć własną równowagę. Zamknij oczy na chwilę. Skieruj swoją uwagę na oddech, nie wymuszając go. Nie próbuj oddychać głęboko ani kontrolować rytmu. Po prostu obserwuj, jak powietrze wchodzi i wychodzi samo. Jakby ciało wiedziało, jak oddychać, bez twoich wskazówek. Poczuj ciężar swojego ciała. Nacisk na krzesło lub podłogę. Temperaturę skóry, odległe dźwięki. Nie analizuj niczego. Po prostu rejestruj. Pozwól, aby wewnętrzny hałas się złagodził, nie walcząc z nim. Myśli będą się nadal pojawiać. To nie jest czas, aby je zatrzymywać. To jest moment, aby przestać ich śledzić. Teraz wyobraź sobie, jak płomień powoli zapala się w centrum twojej klatki piersiowej. Nie jest to zwykły płomień. To czyste światło bez ciepła, bez określonej formy. Nie zmuszaj go. Nie próbuj wizualizować go z fotograficzną precyzją. Po prostu pozwól poczuć, że coś rozświetla się w tobie. Z każdym wydechem uwolnij tożsamość, której już nie potrzebujesz. Uwolnij myśl o tym, kim powinieneś być. Uwolnij obraz, który mają o tobie inni. Uwolnij nawet tożsamość bycia kimś duchowym, kimś, kto wykonuje ten rytuał poprawnie. Z każdym wdechem pozwól, aby coś starego się zbliżyło. Nie szukaj tego. Nie nazywaj tego. Po prostu otwórz wewnętrzną przestrzeń, w której może się pojawić bez osądzania, bez interpretacji, bez przekształcania w pojęcie. W tej ciszy jest częstotliwość, która zaczyna rozpoznawać samą siebie. To nie jest coś, co ty produkujesz. To coś, co pozwala być. Jakbyś przez całe swoje życie blokował stację radiową, a teraz, gdy rozluźniasz zakłócenia, sygnał dociera wyraźnie. Pozostań tam, bez oczekiwań, bez pytań, tylko czysta obecność. A jeśli czujesz, że nic się nie dzieje, obserwuj, kto czeka, aby coś się wydarzyło. Ta obserwacja jest początkiem pamięci. Pozostań w tym stanie tak długo, jak możesz, bez forsowania. Może to być minuta. Może dwadzieścia. Czas trwania nie ma znaczenia. Liczy się jakość twojej obecności. Kiedy poczujesz, że nadszedł czas, aby wrócić, zrób to powoli. Otwórz oczy bez pośpiechu. Porusz palcami, szyją. I pozwól sobie w ciszy zintegrować to, co właśnie się wydarzyło, nawet jeśli nie możesz tego nazwać. Aby zakończyć ten rytuał, napisz w komentarzach aktywny.
Kiedy to wspomnienie się integruje, twoje życie zmienia się bez wysiłku. Nie z dnia na dzień, nie z fajerwerkami, ale z cichą klarownością, która przenika każdą decyzję, każde słowo, każdą ciszę. Twoje decyzje rodzą się z klarowności, ponieważ już nie negocjujesz ze strachem. Już nie pytasz, co powiedzą, co się stanie, jeśli zawiodę, czy będę wystarczający? Po prostu wiesz. A ta wiedza nie pochodzi z myślenia. Pochodzi z głębszego miejsca, do którego wątpliwość nigdy nie miała dostępu. Strach traci władzę. Wciąż się pojawia, ponieważ jest częścią ludzkiej biologii. Ale już cię nie definiuje. Już nie podejmujesz ważnych decyzji z jego powodu. To jak alarm, który dzwoni w oddali, a ty rozpoznajesz jego obecność, nie poddając się mu ślepo. Zewnętrzna walidacja przestaje być potrzebna. Nie dlatego, że stajesz się arogancki lub obojętny, ale dlatego, że twój środek ciężkości przesunął się do wewnątrz. Pochwały dotykają cię lekko jak bryza, krytyka również. Nikt nie ma mocy, aby całkowicie cię zdezorganizować, ponieważ jest coś w tobie, co pozostaje nietknięte przez zmienne opinie świata. Twoje relacje się transformują. Przestajesz szukać w innych tego, co tylko ty możesz sobie dać. Już nie czekasz, aż ktoś cię dopełni, uratuje, uszczęśliwi. I paradoksalnie, przestając tak bardzo potrzebować, twoje więzi stają się bardziej autentyczne, ponieważ teraz możesz oferować obecność zamiast braku. Twoje cele się klarują. Nie jako ambitny cel, który musisz osiągnąć pewnego dnia, ale jako naturalna ekspresja tego, kim jesteś. Już nie szukasz swojego celu na zewnątrz. Rozpoznajesz go w sobie i pozwalasz, aby wyrażał się przez ciebie w formach, które się zmieniają i ewoluują. Nie dlatego, że świat się zmienia, ale dlatego, że przypominasz sobie, kim jesteś w jego wnętrzu. Okoliczności zewnętrzne pozostają takie same. Wciąż są wyzwania, straty, niepewności. Ale twoja relacja z tym wszystkim się zmienia. Już nie jesteś ofiarą swojego życia. Jesteś świadomą przestrzenią, w której dzieje się życie. Ten stan nie jest mistycznym momentem, który przychodzi i odchodzi. To nie jest szczyt doświadczenia, który potem znika. To sposób istnienia. Podstawowa częstotliwość, z której działasz. I chociaż będą trudne dni, dni, w których zapomnienie próbuje wrócić, zawsze jest coś w tobie, co pamięta drogę powrotną. A teraz rozumiesz, dlaczego to było ukryte. Ponieważ dusza, która pamięta swoje pochodzenie, jest wolna. A prawdziwej wolności nie można kontrolować, manipulować, sprzedawać ani kupować. Jeśli wybierasz chodzenie z tej prawdy, napisz: odrodzam się. Jeśli dotarłeś do tego miejsca, to nie była przypadkowa. Pamięć już zaczęła się poruszać w tobie. Ten kanał nie jest rozrywką. To miejsce spotkań dla dusz, które się budzą. Tutaj nie szukamy naśladowców. Wspólnie kroczymy ku powrotowi.
Zachowaj tę prawdę w swoim sercu. Nie przyszedłeś, aby stać się kimś. Przyszedłeś, aby przypomnieć sobie, że zawsze byłeś. Jeśli czujesz wezwanie, zapisz się i stań się częścią tej społeczności dla dusz, które pamiętają. Drzwi są już otwarte. Teraz idź.